W ostatnim czasie na osiedlu Morskim w Lusówku dochodzi do włamań do domów. Zabudowania znajdują się blisko lasu, wśród pól. Straż gminna wraz z policją patrolują ten teren, jednak jak zapewniają, najważniejsza jest sąsiedzka czujność i szybkie alarmowanie.
Wszelkiego rodzaju zachowania takie dziwne albo pojawienie się osób obcych w rejonie na przykład osiedla morskiego zgłaszać bezpośrednio policji czy nam. Wtedy takie sytuacje są bezpośrednio sprawdzane i jest możliwość zainterweniowania, sprawdzenia, co te osoby robią.
Nie zawsze możemy liczyć na czujnego sąsiada, który wezwie policję. Wtedy pozostają inne formy ochrony, choćby montaż alarmu.
Są dwie formy, że tak powiem, zabezpieczenia. Czyli zabezpieczenie środka domu, nazwijmy to, czyli tak naprawdę już po wejściu kogoś do środka, jakiegoś intruza. Oraz jest drugi sposób ochrony na zewnątrz, który rzadziej się stosuje, bo wiąże się z wyższymi kosztami. Podstawową funkcją to jest przynajmniej jakiś sygnalizator dźwiękowo-akustyczno-optyczny. No i druga opcja to jest firma ochroniarska, która oczywiście montuje jakiś tam swój nadajnik, no i to już się wiąże też z jakimś stałym abonamentem. Te służby też powinny zareagować dość szybko.